Bercik, coś ty zrobił z tą koszulką?
No, postanowiłeś wyprać. A co źle?
No, widzisz? Tak żeś ją wyprał, tak.
Moim zdaniem wyprała się dobrze.
Ja? Wyprała się dobrze?
Najważniejsze, że jest czysto. Bardzo nie lubię nieczystych koszul.
Ale w czym ty żeś ją prał?
A nie wiem, coś, jak tam wlął, no. Wiesz co, ty tak cały czas na mnie godasz. Jak tak, jak nic nie robię, a to tak, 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 tak. A jak coś zaczyna robić, to się dopiero do mnie przysysasz. No.
Ale jak to wygląda, to jest choćby mieli w domu tresowane mole. W czym ty będziesz chodził, głupieloku?
Trochę, żech ją sfatygował, no.
Sfatygową! Przecież tego się nawet, to się nawet na hasiu, to się nawet na śmietnik nie nadaje. Jak to wygląda?
Nie przeszkadzaj, bo oglądam miliard w rozumie.
Miliard to ty masz, wiesz, ale miliard trocin.
No, takoś mądro. A czy ty, Andzia, wiesz, jak się inaczej nazywał wyraz dźwiękonaśladowczy?
Nie wiem.
A, a ja wiem.
No to godej.
E, jakoś tak.
No, już widzę, że wiesz.
Czekaj, czekaj, zaraz się przypomnę. Moment. Ono, ono ma...
No? Takie zaś ono?
O, ono ma... To jest tak jakby dziecko miało gumową kaczka, coś tak. Mm.
Wiesz co, Bercik, tyś jest coraz głupszy.
On, ono ma...
Cześć, Andzia.
Cześć, Zbysiu.
Zbynio z rana jak śmietana.
Co, Zbysiu, ty już też tak trochę...
Co?
No przecież teraz nie jest rano.
<laughs> Andzia, nie znasz się na poezji. Można?
Proszę bardzo.
Mm.
Jeszcze jeden poeta.
Ono ma umrzyka.
To?
Jezus, Bercik, ja cię proszę, przestań już.
Ja to mam na końcu języka. Czekaj, zaraz się przypomnę. E, Zbyszek, jak jest inaczej trup?
Trup? Nieboszczyk.
Nie, nie, bo się ono ma trupa, ono ma trupa. No inaczej, no.
Kto ma trupa? Jakieś dziecko ma trupa?
Nie, mniej więcej, ale takiego trupa, wiesz. Takiego trupa, o, takiego, co się utopił.
No.
Takiego.
Co? Andzia, Bercik znowu oglądał jakiś horror.
Wiesz co, Zbyszek, za chwilę ja tu padnę trupem. Ogląda głupie programy, głupieje. Ogląda mądre, głupieje jeszcze bardziej.
Ono ma denata.
Ty, a, a może...
Ono ma zwłoki.
Tak jest, Zbyszek!
A.
Właśnie, dokładnie. Ono ma zwłoki.
No, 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 no.
No. Nie no, zwłoki dobrze, ale, ale wiesz, jak takie zwłoki, no takie zwłoki, co się, wiesz, utopiły.
A, no to trzeba było od razu mówić, no. Ono ma topielca.
Tak jest, Zbyszek, tak!
No, no.
Ono ma topielca, dokładnie, ono ma topielca.
Tak, no.
Znaczy też, nie, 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 blisko, blisko, ale czekaj, no troszkę inaczej. Ty, a, a może, może w tej wodzie nie muszą być te zwłoki, tam może być coś innego na przykład. O!
No ale, ale co może być w wodzie, no?
<laughs> Co może być?
Zbyszek, wiesz co?
Hmm.
Ja wczoraj oglądała te wybory Miss Świata, nie Miss the World, wiesz?
No, no.
Ono ma denata, nie, ono ma wodnika, ono ma łódka.
I jakby tak były wybory Miss Głupieloka Świata, czy tego e, Głupielok of the World, to Bercik by na pewno wygrał.
Andzia, wiesz co, ty w ogóle się nie cenisz w wykształceniu. Wykształcony człowiek zaraz by wiedział, jak jest inaczej wyraz dźwiękonaśladowczy. A jakby nie wiedział, to by się starał przypomnieć. Ale ciebie to oczywiście nie obchodzi, nie?
Tyś jest wykształcony. <laughs>
Bercik, ty jesteś wykształcony?
No a co, nie?
No.
Co? O! To patrz. O!
Czy...
Haha.
Bercik, ty masz maturę?
No a co żeś myślał?
Ty się lepiej przyznaj swojemu przyjacielowi, skąd ty ją masz.
Nieważne skąd, ważne, że uczciwie.
Zbyszek on ją uczciwie kupił na twoim bazarze.
A.
No, na bazarze, nie na bazarze, ale teraz nikt mi nie powie, że nie zainwestował w swoje wykształcenie. O. Ono ma ryba. Ono ma utopiono ryba. Nie no, jakoś tak, ale podobnie.
Bercik, daj już spokój, no.
Andzia ma rację.
Z czym ma rację?
No ja jest idiotą, no idiotą bez wykształcenia.
Bercik, ale daj spokój.
Jakby był taki konkurs na głupieloka of the world, to ja by na pewno wygrał, wiesz?
Bercik, przestań. To, że nie pamiętasz, co tam ono ma, to nie znaczy, że...
Znaczy, znaczy. Właśnie, że znaczy, bo inni to wiedzą.
No.
Co no? Ty coś wiesz?
No wiesz, no.
To ty wiesz, a ty mi chcesz, nie chcesz powiedzieć? Godej, godej, co ono ma.
Ono ma kota. Ty.
Tak, tak. Ono ma kota. Wie, a nie powie, to jest kolega. A ty, człowieku, siedź, męcz się, kombinuj, wymyślej. Ono ma kota? Nie no, przecież kot nie pływa.
Szanowni Państwo, a teraz najbardziej ekscytujący moment wyborów Głupieloka of the World. Zostało trzech ostatnich kandydatów. Uwaga, uwaga! Głupielokiem publiczności i fotoreporterów został Johnny Scofield.
Ameryka! No i uwaga! Najbardziej emocjonujący moment. Wicegupielokiem of the World ôbrano jednogłośnie Herr Johann Vogel, Niemcy! No i najważniejszy tytuł. Tytuł Gupieloka of the World. Proszę zauważyć, pan Bercik Dworniok jako jedyny ôstoł w konkursie. Kożdy by sie kapnōł, że to właśnie ôn je Gupielokiem of the World. Ale niy, niy Bercik Dworniok. Ôn je takim gupielokiem, że sie nawet niy domyślŏ. A zatem liczne wagary w szkole, matura kupiono na bazarze, poziom inteligencji psa rasy bulterier, Gupielokiem of the World został ôbrany Bercik Dworniok, Katowice! Panie Dworniok, panie Dworniok, pora słów tak na gorąco.
No jŏ sie tego niy spodziywoł. Normalnie aż mi łzy wyszły. Chciołech podziękować wszystkim. Przede wszystkim mojemu ojcu za to, że zawsze mnie bił po głowie. Chciołech podziękować moim kolegōm. Kolegōm, kerzy zawsze mnie ciągnęli na piwo i niy puszczali mnie do szkoły. No i mamie, kerŏ dbała, żeby w naszym dōmu nigdy niy było żŏdnyj książki. O, i jeszcze chciołech podziękować mojej żonie Andzi. Andzia, hej, hej, jŏ tu jest. Andzi chcioł podziękować, kerŏ zawsze we mie wierzyła.
Tak jest, tak jest, proszę państwa, Bercik Dworniok, Gupielok of the World. A teraz, teraz główna nagroda, jaką będzie nazwa wyrazu dźwiękonaśladowczego. A wyraz dźwiękonaśladowczy to oczywiście onomatopeja!
Onomatopeja, tak! Onomatopeja, właśnie! Onomatopeja! Onoma...
Tak, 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 właśnie tak, właśnie tak! Jest, jest, to właśnie O to chodzi.
Bercik! Bercik!
Mōm!
Bercik!
Mōm!
Co mŏsz?
Niy zapōmna.
Co mŏsz?
Co?
Coś mi sie śniło.
Ale co?
Zapōmniołech.
Oj, Bercik, wszystkich pobudziłeś. Dobranoc, Andrzej.
Dobranoc, Zbysiu.
Już wiem.
Co wiesz?
Muszę zdobyć wykształcenie.
No dobra, zaraz pójdziemy na bazar. Ach, tylko dopijemy, dobra? Bercik, na pewno da się kupić jeszcze maturę.
Nie chcę kupić, ino ją chcę zdać.
Zdawać?
Tak. Już wiem, co będę w życiu robił. Mosz czytaj.
Co?
U góry.
Dwie bezpruderyjne studentki, no nie no, Bercik.
Nie to dół, tu u góry.
A, tu. Matura europejska, prywatna szkoła profesora Feldsteina. Co ty, Bercik, chcesz iść tam zdawać?
Tak jest. Tam właśnie będę zdobył. Nie będzie się Andzia ze mnie śmiała. Czas naprawić błędy własnej przeszłości. Czas w siebie zainwestować. O.
O, brawo, brawo, to mi się podoba, no.
No. No, to idę.
Dokąd?
Po pomoce naukowe. Poczekaj. Patrz, tela lot nikomu to nie służyło. Tela wiedzy. To jest historia. Jeszcze po moim dziadku.
Aha. A to?
Łacina.
To jest łacina?
No.
A dlaczego na okładce jest Józef Stalin? A no tak, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi rok. Ty, Bercik. A to?
Matematyka, mądra książka.
Matematyka?
No.
Ty, ty się chcesz uczyć takich starych książek?
A co to jest za różnica? Co ty myślisz, że matematyka przez tyle lat się zmieniła? Dwa dodać dwa jest zawsze cztery.
No nie wiem, nie wiem. W pięćdziesiątym drugim to mogło być pięć.
A. Tu masz słownik.
Aha. Słownik łacińsko-polski.
Coś ty sam zaś przyniósł, Bercik.
Kobieto, bardzo proszę z szacunkiem, bo odzywasz się do przyszłego naukowca, a już co najmniej do maturzysty.
Moje ty kochane Tamagotchi, po co ciebie na starość matura, co?
A bo się muszę wiedzieć, jak to się nazywa, no.
Co?
No to ono ma coś tam te utopione w wodzie, no. Właśnie po to muszę zdać matura. Pi r kwadrat przez dwa razy pole trójkąta. Pi r kwadrat przez dwa razy pole trójkąta to się równa tysiąc czterysta dziesięć Władysław Jagiełło, bitwa pod Grunwaldem. O, fotosynteza jest, polega na reakcji wewnątrzkomórkowej.
Bercik.
Fotos...
Bercik!
Co?
Bercik, no źle robisz.
Co zaś źle robię? Co ci się nie podoba?
Musisz się zdecydować, czego się chcesz uczyć.
No to już się już zdecydował.
No i?
Polskiego, matematyki, biologii, historii.
Bercik, zrozum, jak będziesz się wszystkiego naraz uczył, to ci się wszystko pomiesza w głowie.
Ale przecież nic mi się nie pomiesza. Co ty tam wiesz? Egzaminy są wszystkie razem, to ja się muszę wszystkiego naraz uczyć. No idź spać, idź, idź, idź. Nie nerwuj mnie.
A, rób sobie co chcesz.
Fotosynteza, nie wiem. Pi r kwadrat przez dwa razy pole trójkąta. Pi r kwadrat. Jezu, ja mnie głowa boli. Zrobię się kawy.
Nie, nie, Bercik, to nie ma sensu.
No dobrze, to w takim razie zapytaj mnie o coś, z czego rzek jest obryty. Bitwa pod Wiedniem.
No dobrze, ale ostatni raz.
No.
Kto wygrał bitwę pod Wiedniem?
Nasi.
Hmm. No dobrze, niech ci będzie. A z kim?
No wiadomo, że z tamtymi, nie? Jeszcze babcia mi opowiadała o, o tym.
No. A jak się nazywał nasz główny wódz?
To ty nie wiesz, jak się nazywał nasz główny wódz?
Ja wiem, jak się nazywał nasz główny wódz. To ja się ciebie pytam, jak się nazywał główny wódz.
No pewnie, że wiem, jak się nazywał, bo to każde dziecko wie. Princ Eugen.
Kto?
Princ Eugen.
Wiesz co, Bercik, ja rozumiem, że ktoś może nie mieć wykształcenia, ale żeby nie wiedzieć, kto wygrał bitwę pod Wiedniem, to wstyd.
Przeca trzeci roz ci tłumacza. Princ Eugen.
Wiesz co, Bercik, ty chory jesteś. Jaki princ Eugen?
To ty nie wiesz, kto wygrał bitwę pod Wiedniem.
Akurat się składa, że wiem, kto wygrał bitwę pod Wiedniem.
No to co się tak dziwisz?
Nie no, trzymajcie mnie. Co znowu za jakiś princ Eugen?
Głupieloku warszawski. Jeszcze babcia mnie uczyła, jakże był bajtlem o princu Eugenie.
Nie no, do cholery. Co to jest ten princ Eugen?
No właśnie, a jak tobie się wydało?
No, mnie tak brzmi na jakiś nazwę batonika.
Nie no, trzymajcie mnie. Princ Eugen batonik. Princ Eugen to jest zwycięzca spod Wiednia, ty oślołonko.
Siadaj, siadaj, siadaj. Wiesz co, Bercik, to nie ma sensu. Chodź spać, chodź. Jeżeli ty nie wiesz, kto wygrał bitwę pod Wiedniem, to cała ta twoja nauka na nic, rozumiesz?
Tak? To kto twoim zdaniem wygrał bitwa pod Wiedniem?
No dobrze, to już ci powiem. Jan trzeci Sobieski. Znasz takiego?
Kto?
Sobieski, a nie jakiś tam batonik.
To brzmi jak nazwa cygaretów.
Ty, wiesz co? Ty mnie nie denerwuj. Ty naszego króla wyzywasz od papierosów?
A ty naszego princa od batonów?
Ty, jak cię walnę w ten maturalny łeb.
A jak ja cię klupna w ten twój warszawski dekiel?
Chłopcy, co się tu dzieje?
To on zaczął.
On zaczął, on.
Słuchajcie, jak się już musicie uczyć, to grzecznie, bo każę zadzwonić po rodziców. No!
No. Siadaj.
Ale co, jak tak dalej się będę uczył, to zdom?
Jak tak dalej się będziesz uczył, to na pewno nie zdasz. Dobranoc. Bercik, a nie uważasz, że ta maskotka jest trochę za duża?
Ale ja potrzebuję dużo szczęścia, wiesz?
Bercik, ty się zastanów, ty się jeszcze możesz wstrzymać, wiesz?
No właśnie.
Nie, mój pęd do wiedzy jest za mocny.
To jest raczej pęd do kompromitacji.
O, przecież całą noc że się uczył.
Ja słyszała.
No, a, a ty, może ty myślisz, że ja nic nie umiem, co?
Umiesz, umiesz bardzo dobrze. Co prawda nie odróżniasz króla Jagiełły od pi r kwadrat, ale umiesz, super umiesz.
No. To wyobraźcie się, że już o szóstej rano żech pokapował, jako jest różnica. A król to jest król, a pi r kwadrat to jest pi r kwadrat.
I moje gratulacje, geniuszu.
No i moje również.
Dziękuję bardzo. No, dziękuję.
Trzymam za ciebie kciuki i życzę ci połamanie pióra.
A to jest nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.
Moż.
Co to jest?
To ci listonosz zostawił w skrzynce.
Na...
A, a widzę na twoja rynta.
No, wiesz co, a nie umiał on przyjść do góry? Dałby mi rynta, może napiwek by jakiś dostał. Patrz, jak ludziom się w głowach poprzewracało. Pieniądze leżą na drodze i no żadnemu się nie chce schylić. Ten listonosz na pewno też nie ma wykształcenia.
A przez to dziś przez dziesięć lat jeszcze grosza nie dał.
Ale może tym razem bych mu dał.
Bercik, naprawdę dzisiaj byś mu dał napiwek?
Ale skąd?
No to o co ciebie chodzi?
Ale to ja wiem, żebych mu nie dał, a on skąd ma wiedzieć? Kawał lynia i tyle.
Słuchaj, jak będziesz wracał, wiesz, tam stamtąd, to się odbierzesz ta swoja rynta, a spróbuj ją wydać na głupoty, to cię o dusza!
No dobrze, ale umówimy się tak, że jak zdum na piątka, to przepija.
<laughs> A o to akurat się nie martwimy.
To na szczęście, no.
No, trzy, cztery.
Andzia, ciekawe jak tam poszło Bercikowi, co?
A, daj spokój.
No, co daj spokój. Akurat może wróci z maturą i co wtedy?
Byleby no wrócił z ryntą, wiesz?
Oj, wróci, wróci. O, idzie nasz maturzysta. No i jak poszło?
No i co, zdążysz?
Proszę bardzo.
No.
Co, co to ma znaczyć? Dyplom. Hubert Dworniok ukończył studia wyższe na Wydziale Biologii Molekularnej Uniwersytet imienia Marii Curie Skłodowskiej.
Jo.
Bercik, zaraz, zaraz, co, co, co to jest? Poczekaj. Doktorat honoris causa Uniwersytetu Oksfordzkiego? Co? Profesor doktor habilitowany mister Hubert Dworniok? Co to jest?
Haha, no nie wierzyliście wy mnie, no to mocie.
Zaraz, zaraz, Bercik, ale ty miałeś robić maturę, czy się doktoryzowałeś?
A kam masz świadectwo maturalne?
No tak po prawdzie to, że matury nie zdał.
Jak to? A to wszystko to co?
A to, że przechodził koło targu i...
I co?
No.
I kupił żeś te dokumenty za co?
Andzia, ty wiesz za co?
Ja cię bardzo proszę.
Za renta!
Nie, nie nerwuj się, Andzia.
Za, za renta!
Andzia, Andzia, proszę cię.
Andzia, Andzia się nie, nie denerwuj się. Andzia, uspokój, uspokój się.
Takie czasy przyszły, Zbyszek, wytłumacz jej, no.
No, no.
Wydał żeś całą renta!
Nie, a, no ale trzeba inwestować w swoje wykształcenie, prawda, Zbyszek?
A, a no jasne, Andzia, Andzia, uspokój się. Wykształcenie to jest wykształcenie, nie ma to tamto.
No.
No dobrze, już dobrze. Zbyszek, ja wiedziała, za kogo ja się wydałam. Wiedziała, czego mam się spodziewać. I mam to, co chciała.
No ale dużo nie brakowało, abych zdoł, no.
Żeby się roz w życiu, roz w życiu ci coś udało, wiesz?
Ale właśnie mi się udało.
Co?
Pamiętacie te słowo, nad którym żech myślał tak długo? Te onomatopielca czy coś tam, nie?
No, no, no i co?
To przypomniało mi się, w dzień egzaminu, na tym samym egzaminie, normalnie siedzę, siedzę na pch, pomysłowy Dobromir. Wiem, co ono ma.
No co?
Topeja, rozumiecie? Onomatopeja. Nie topielca, nie umrzyka, nie trupa żadnego, nie jakąś gumowo kaczka, ino topeja, rozumiecie? Onomatopeja.
No ale co to jest ta onomatopeja?
No dobrze, no, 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 no. Co z tego właśnie?
No trzy dni żech myślał, co?
No, ta onomatopeja, co to jest?
Ty nie wiesz, co to jest onomatopeja?
Nie.
Ja też nie. No.
Y, nie wiecie, co to jest onomatopeja, właśnie.
No, no.
Co to jest onomatopeja? No na, na końcu języka to mam, czekajcie.
Onomatopeja.
Onomatopeja.
No.
Na końcu języka, to co to było?
Zbyszek, pójdźmy się kaś pójdziemy, co?
Mm.
Co, my dokąd i po co?
Może się kaś pojadymy na trzy dni. Może w góry, do Brennej.
No a Bercik?
On? On teraz będzie myślał. Przez trzy następne dni. O matko.
Onomatopeja.
Onomatopeja.
Onomatopeja. A kim właściwie był ten Topej?
Na Górnym Śląsku całymi dniami bieli hanysy się z gorolami.